Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem ubraniowym, modowym. Często się mnie pytacie, skąd mam jakieś rzeczy, gdzie kupiłam. Lubicie takie filmy oglądać, piszecie mi różne wiadomości czy pytania właśnie w komentarzach, skąd to mam, co to jest. I pomyślałam sobie, że dzisiaj zrobię Wam taki filmik o rzeczach, które będę nosiła jesienią. Będą ciuchy dzisiaj. Jeżeli macie ochotę na akcesoria, no to dajcie znać, czy w ogóle podobają Wam się takie luźne filmy z szafy garderoby mojej, to znaczy to nie jest moja do końca garderoba, muszę ją dzielić z moim mężem. Myślę, że podzielacie mój ból, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I dzisiaj Wam pokażę parę rzeczy, które będę właśnie nosiła. Chciałabym zaznaczyć, zresztą jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, to wiecie, że ja bardzo lubię swetry. Często wybieram sweter i szalik zamiast kurtki, jeżeli nie muszę jej nosić, chyba że to jest jakaś tam skórzana kurtka, czy to jest jakiś fajny płaszcz. Lubię nosić rajstop. Wiem, że to jest <laughs> dość kontrowersyjne, ale jak jest, nie wiem, 15 i trochę poniżej stopni, to nie zakładam rajstop. Noszę na przykład spódnice, sukienki, kozaki. Jeżeli jest bardzo chłodno, to wtedy zakładam rajstopy. Zazwyczaj są to rajstopy czarne, kryjące lub jakieś na przykład w kolorze sukienki czy coś, ale zaraz Wam wszystko pokażę. Jeżeli mnie śledzicie, to wiecie, że bardzo lubię spódnice. Dużo mam tych spódnic. Znaczy dużo. W sumie mam takie trzy spódnice, które będę nosiła tej jesieni. Jeszcze mam taką jedną skórzaną właśnie, przypomniało mi się, zaraz Wam dam. Cztery spódnice będę nosiła w tym sezonie. I zaraz Wam pokażę jedną, mój hit, ostatni. Takie spódnice, które już widziałyście w jakichś haulach, na Instagramie i tak dalej. To jest spódnica z 303 Avenue. To jest czarna, zwykła spódnica, ale bardzo fajnie się sprawdza właśnie do eleganckich stylizacji, do takich bardziej sportowych rzeczy. Tak samo tutaj mam drugą taką spódnicę od nich. To jest gnieciony len. Te produkty są robione, szyte w Polsce, więc to jest bardzo fajne. Bardzo mi się taka inicjatywa podoba. Mi się jeszcze nic od nich nie zniszczyło. I są takie ponadczasowe, bo tą spódnicę no naprawdę można założyć za 10 lat i ona też będzie świetnie wyglądała. Oczywiście, może nie do wszystkiego, jeżeli jesteście bardzo wysokie. Kiedyś chyba ekspedientka mi mówiła, że oni czasami szyją takie spódnice dłuższe dla wyższych dziewczyn, więc jeżeli tak, to musicie się dowiedzieć. Ja kupiłam te dwie spódnice na promocji. Akurat była promocja. Znaczy akurat pojechałam specjalnie, bo wiedziałam, że jest promocja na stronie, bo dostałam wiadomość. Mam jeszcze taką spódnicę właśnie, która jest z River Island. Mam ją bardzo, bardzo długo. To jest spódnica ze sztucznej skóry. Ekoskóry, jak to się mówi. I ona już jest dość wysłużona. I mój hicior. Wiem, że khaki były, teraz jest bardziej modny taki bordowy, burgundowy, ale ja potrzebowałam takiej spódnicy, która będzie bardzo fajnie się sprawdzała do różnych moich stylizacji, głównie szarych, białych i takich owsiankowych. To jest spódnica z Just She. Ja w ogóle dużo mam rzeczy z tego sklepu. Zaraz Wam zresztą na pewno się przewiną <laughs> jakieś ciuchy stamtąd, bo jestem bardzo zadowolona, bo są takie ciuchy gotowe do noszenia. Czyli Nie musimy co sezon czegoś sobie kupić, żeby dobrze wyglądać. W tej spódnicy myślę, że będę chodziła i w lato, i w zimę i ona będzie bardzo dobrze się prezentowała właśnie i do rajstop, i do gołych nóg, i do różnych kolorów. Można ją fajnie połączyć i na przykład takim fajnym połączeniem może być taki sweter szary, który mam z H&M-u. Kupiłam go na promocji kiedyś, to jest SK, ale z powodzeniem mogłabym sobie kupić XS-kę. Do takiej białej bluzki, to jest w ogóle jedwab, który można prać w 30 stopniach, 303 Avenue i taka spódnica do tego. Myślę, że to będzie świetnie wyglądać i buty Isabel Marant, które noszę bardzo, bardzo często, lub jakieś kozaki. Zresztą na Instagramie na pewno widziałyście. Tak samo do takiej spódnicy świetnie by się sprawdziła taka bluza granatowa i do tego jakieś rajstopy i te buty z Isabel Marant. To jest akurat bluza z Pinko. To jest taka granatowa, prosta niby bluza, ale ma jakiś tam element bling bling <laughs> i to mi się podoba. I do tego jakiś fajny szal na przykład. Można połączyć to z czymś fajnym, bo na przykład taka bluzka kupiłam w ogóle kiedyś na promocji w Peek & Cloppenburg. Poszliśmy z moim mężem na... Nie wiem, wyszliśmy przed kinem czy coś i on powiedział, że coś tam potrzebuje. A ja mówię, dobra, to ja pójdę na dział promocji i słuchajcie, tą bluzkę kupiłam za 39 zł. Ona była brudna. Nie była w podkładzie, bo myślę, że tego to już nie honorują od dawna, ale była to jakaś taka czarna, brudna i stwierdziłam, dobra, w razie czego, zresztą pogadałam z tą panią i ona powiedziała, że w razie czego mogę oddać, jak to się nie spierze, ale coś takiego, na przykład rajstopy, szpilki do tego, można też przecież to bardziej elegancko do tego tematu podejść. Gdzie ja tutaj mogę to powiesić? Tak do Was się odwracać. Albo na przykład tutaj jeszcze mam... Aha, albo na przykład bardzo fajnym połączeniem może być taki pudrowy kolor. To jest akurat też z 303. I ta spódniczka z Just She, myślę, że to będzie świetnie się sprawdzało. Ja bardzo lubię taki pudrowy kolor i on jest teraz bardzo modny. Do tego często noszę na przykład taki szal. I ten szal, który jest z chińskiej strony, świetnie mi służy, świetnie wygląda, ma takie bąbelki, więc to połączenie jest świetne. Naprawdę zachęcam Was, żeby zajrzeć sobie na tą stronę, bo ja mam dużo z rzeczy z Just She i jestem bardzo zadowolona. One świetnie się piorą, świetnie się noszą, są takie ponadczasowe. Tą spódnicę też będę mogła spokojnie za 10 lat założyć. A na przykład taka spódnica szara będzie fajnie wyglądała do takiej bluzy. To jest też akurat bluza z Pinko. To jest bluza, która ma takie głaskane cekiny. Do tego buty z Isabel Marant albo do jakichś rurek skórzanych, które mam tutaj z Zary. Znaczy to nie są skórzane prawdziwe spodnie. Takie spodnie bardzo często właśnie noszę z takim zestawem. Albo z takim swetrem, który zresztą też jest z Just She i w ogóle te swetry są ponownie dostępne, bo wiem, że często się o ten sweter mnie pytałyście. On jest taki nietuzinkowy, dlatego że jest niby zwykły szary, ale ma wszyty tutaj z boku taki tiul i na rękawku, więc on bardzo, bardzo fajnie się wpisuje do rurek, do takich skórzanych spodni, do takich spodni na przykład brudny, szary albo sprany jeans. Mam jeszcze tutaj taką sukienkę. To jest taka sukienka trochę za krótka, więc ona będzie fajnie wyglądała do takich spodni, to jest oczywiście też szary kolor, <laughs> albo do takich rzeczy typu rajstopy, albo jakaś spódnica. Sukienka. Ta sukienka mi się tak mega podoba. To jest kolor taki beżowy. Był też właśnie bordo. Bordo jest teraz bardzo modne w tym sezonie, zauważyłam. Czarne, szare, ale szarych ja już mam bardzo dużo rzeczy, więc pomyślałam sobie, że to będzie świetna sukienka do kozaków, właśnie kurtki skórzanej, którą gdzieś tutaj mam. Aha, tam zaraz Wam pokażę. Sukienka bardzo fajnie się sprawdza. Na przykład jak mamy coś do ukrycia, to ona będzie świetnie wyglądała. Tutaj jest troszeczkę dłuższa na dole. Ma bardzo fajne kobiece wykończenia na rękawach i jest super. Super jest na jesień, także te sukienki na pewno jeszcze są, jakbyście miały ochotę. Bardzo często też noszę koszulę. A, jeszcze tutaj mam jeden sweter właśnie, Just She. I ten sweter właśnie świetnie wygląda do takich skórzanych spodni. Jakie to jest mega połączenie. Do tych butów Isabel Marant i na przykład do takiej białej bluzki. Świetnie się to prezentuje. W ogóle to jest taki właśnie look bardzo w moim stylu. I ja nie kupuję sobie teraz za dużo rzeczy, dlatego że mam bardzo dużo ponadczasowych rzeczy. I dla mnie w moim życiu nie jest najważniejsza moda, ale mój styl. I to, że coś jest bardzo modne, nie znaczy, że ja to muszę mieć. Ja muszę w tym się dobrze czuć i dobrze wyglądać. Więc ten sweter też mi bardzo dobrze służy. Często też noszę koszulę. Akurat teraz wam pokażę dwie. Na przykład taką koszulę noszę do rurek, ale takich brudny, szary, takie na przykład, które mam dzisiaj, nie będą za bardzo pasować, to będzie zbyt niebieskie. I na przykład do tego mam taki bezrękawnik. Ten bezrękawnik mam 9 lat, on jest z Max Mary i on jest nadal mega ponadczasowy i za 10 lat też będzie mega ponadczasowy, więc ja inwestuję w takie rzeczy. W Instagramie, jeżeli widziałyście, to mam jeszcze taką koszulę z Lee, taką czerwoną i do niej często noszę takie kamizelki. Ta kamizelka jest też świetna, bardzo mi się podoba, ona jest w ogóle z Shein, <laughs> także kto by pomyślał, co? Że tak się może fajnie nosić i bardzo dobrze wygląda, nie wypada z tego nic. Chociaż ja się właśnie o to obawiałam. Ale też fajnym dodatkiem może być do takiej spódnicy na przykład.
Na jesień i do takiego szalika, powiedzmy, będzie taka jeansowa koszula, która jest z New Looka akurat. W ogóle miałam taką sytuację, kupiłam ją chyba z 4 lata temu. Wchodzę do New Looka i patrzę, moja koleżanka, taka znajoma, no i ja mówię, wow, co ty tutaj robisz? A pracuję, chodź, dam ci zniżkę. I właśnie kupiłam tą koszulę z jej zniżką, więc to było super fajne. Jeszcze Wam nie pokazałam jednej sukienki. Tutaj mam jeszcze taką sukienkę, którą już znacie pewnie z Instagrama i nie tylko, ale ta sukienka, ten kaptur jakiś taki niesforny, ta sukienka, po prostu ja nie mogłam się jej oprzeć, musiałam ją kupić. Bardzo długo szukałam takiego fajnego koloru jeansu i fajnego materiału. Ta sukienka jest po prostu tak ponadczasowa, że brak mi słów. Musiałam sobie po prostu ją kupić. To była taka rzecz, pomyślałam sobie, że właśnie za 10 lat ona będzie tak samo świetnie się prezentowała na mnie. To jest Lamania. Bardzo dobrze wykonana odzież. Tutaj ma ściągacz i oprócz tego, że to jest sukienka właśnie do takiego swetra, można ją nosić, szarego, albo do kurtki skórzanej, albo do parki, którą też zaraz Wam pokażę. Ale też na to można nałożyć sweter granatowy i mamy koszulę i spódnicę, więc stwierdziłam, że no ona mi się zwróci, można tak powiedzieć, ta sukienka. Jeżeli chodzi jeszcze, a tą łyżkę Wam pokazywałam, o, słuchajcie, o takie żakiety. To jest w ogóle żakiet, który kupiłam kiedyś w outlecie za 119 zł Tommy'ego Hilfigera. Zobaczcie, może to może nie jest super modny teraz kolor, chociaż też widziałam w różnych magazynach, na pokazach i tak dalej, ale on no bardzo fajnie wygląda do takiej białej bluzki na przykład, albo jakiejś takiej khaki i do tej spódnicy będzie też świetnie się sprawdzał, albo do takiej szarej. Myślę, że tutaj sky is the limit, jak to mówią na zachodzie. Albo takie żakiety typu granatowy. Ja bardzo lubię granat, więc wiecie o tym już, <laughs> jeżeli mnie oglądacie. I ten żakiet jest z Zary. To jest taki żakiet z takiej trochę bluzy. On jest fajny do jeansów i do spódnic właśnie tych krótkich, nawet do tej świetnie będzie wyglądał. Albo biały. Ten biały to już w ogóle do tego. Uważam, że biały kolor też fajnie wygląda na jesień. To nie trzeba czekać na lato, żeby to nosić. Albo na przykład jeszcze jest taka rzecz, którą często noszę właśnie do tej białej bluzki na przykład. Albo do innej. Mam jeszcze taką jedną z żabotem. Ona też fajnie się prezentuje. Do czarnych rurek. To jest kurtka, którą kupiłam sobie kiedyś w River Island bardzo, bardzo dawno temu, ale ona mi świetnie służy. Bardzo dobre wykończenie. Tutaj na rękawach też jest świetnie zdobiona takimi dżetami. Ma szary kolor i pomyślałam sobie, że właśnie to założę sobie za 10 lat i też będzie świetnie wyglądało. Czy do sukienki, czy do jakiejś takiej Rzeczy. Oczywiście ja Wam nie pokazuję wszystkich rzeczy, bo gdybym wychodziła na jakąś super imprezę albo gdzieś, to bym założyła zupełnie coś innego. Natomiast bardzo w ogóle lubię granat, lubię właśnie taki khaki ostatnio, taki kolor też, jak widzicie. Ostatnio noszę też taką torbę. Zobaczcie. To będzie fajnie bardzo wyglądać. A tą torbę w ogóle dostałam, jak kupowałam kremy z Estée Lauder w sklepie. Więc nie wiem, to jest taka torba reklamowa, ale mi się bardzo podoba ona. I teraz jeszcze chciałam Wam pokazać, bo nie chcę, żeby ten film bardzo długo trwał. Tutaj co się dzieje, to nie chcecie tego wiedzieć nawet. <laughs> Ale ja bardzo często też, jak już noszę kurtki, to mam taką parkę. Ta parka mi się mega podoba. I wszyscy mają parki khaki, ciemnozielone, a ja mam granatową. Ma złote zdobienia. Jest granatowa, można schować kaptur, można ten kaptur wyciągnąć. Jest bardzo dobrze wykonana. Ona jest z Michaela Korsa. Ja ją kupiłam michaelkors.com. To jest XS, ale jest to luźna na mnie. Ta parka była na przecenie, <laughs> bo ją kupowałam w lato i często na przykład do niej noszę też ten szalik. Bardzo fajne połączenie, pudrowy róż i granatowy. Mam tutaj też jeszcze taką kurtkę, którą często noszę. Widziałyście mnie już w niej, to jest Zara. To jest kurtka, która była kupiona w Zarze w tej sekcji młodzieżowej <laughs> Trafaluk, tej tańszej sekcji. Ona nie jest z prawdziwej skóry, ale bardzo mi się spodobała. Właśnie czegoś takiego szukałam, a ciężko jest znaleźć czasami jakąś fajną skórzaną kurtkę, znaczy w dobrej cenie oczywiście. Jedna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, bo to jest mój hicior od już dłuższego czasu, to jest kombinezon granatowy. To jest taki kombinezon z Michaela Korsa. To też sobie kupiłam na promocji. On jest świetny. Tutaj ma takie drapowania przy kieszeniach. Do tego na przykład jakiś złoty łańcuszek i wszystko wygląda lepiej. A też mam taką zwykłą sukienkę. Ona tutaj wygląda jak bluzka, ale to jest sukienka, która ma spandex i się dopasowuje do ciała. Ona jest ze sklepu Bibi. Nie wiem, czy znacie tą firmę. Fokus. <laughs> Nie chcę się sfokusować, ale bardzo fajne są te rzeczy. Ona jest właśnie taką fajną podstawą do różnych stylizacji. To tyle. Nie wiem, czy taki filmik Wam się podobał, taki luźny, luz blues, chaos i w ogóle nie wiem, czy takie filmy w ogóle chcecie oglądać w moim wykonaniu, ale pomyślałam sobie, że nie będę już tego znosiła wszystkiego, a tutaj będzie mi łatwiej to nagrać. Jeżeli chcecie zobaczyć taki filmik o akcesoriach, czy tak jak wspomniałam o tych innych rzeczach, to dajcie znać. Jeżeli taka forma Wam się podobała, ściskam Was i do miłego zobaczenia. Buziaki, pa pa!